Witamy Was serdecznie na kanale Budujemy Coś Fajnego. Cieszymy się, że nasz kanał Wam się spodobał i że chcecie na bieżąco śledzić postępy na naszej budowie. W dzisiejszym odcinku mieliśmy Wam opowiedzieć troszkę więcej na temat współpracy z architektem, z geodetą otyczenia działki i budynku, natomiast zajmiemy się wcześniejszymi formalnościami, które były na naszej drodze. Co to oznacza? Dzisiaj opowiemy troszkę więcej na temat współpracy z architektem. E, powiemy Wam troszkę na temat pozwolenia na budowę, e, jak szukaliśmy kierownika budowy, a także ekipy remontowej. Natomiast w następnym odcinku pójdziemy już w teren, także będziemy pokazywać Wam ujęcia, które dzieją się na naszej działce i tam właśnie zajmiemy się opowiadaniem Wam o usługach geodezyjnych. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, zapraszamy Was do oglądania odcinka.
Jeżeli chodzi o architekta, to nie mieliśmy zielonego pojęcia, gdzie takiego architekta znaleźć i jak nawiązać z nim w ogóle współpracę. Dlatego postanowiliśmy skontaktować się z naszym przyszłym sąsiadem, który ma dom już wybudowany obok naszej działki. No i ten po prostu podrzucił nam kontakt. Spotkaliśmy się, porozmawialiśmy i naprawdę wywarł na nas architekt bardzo dobre wrażenie, dlatego postanowiliśmy powierzyć mu naszą budowę. Jeżeli chodzi o koszta związane z architektem, to wyniosło nas to dziesięć tysięcy i sto dwadzieścia sześć złotych, a wszystkie czynności i elementy, które wykonywał architekt, zobaczycie na końcu tego odcinka.
Decydując się na projekt Home Concept dwadzieścia sześć Lustro, wybraliśmy go z tego względu, że nam się podobał, spełniał nasze oczekiwania, aczkolwiek zdecydowaliśmy się zastosować w nim kilka zmian według nas istotnych, dlatego chciałabym Wam troszkę na ich temat tutaj poopowiadać. Zmiana pierwsza to okno. Okno, które było zaprojektowane w jadalni, było tak zwane akwarium. Nam nie do końca to rozwiązanie się podobało. Uważamy, że zbyt mało światła wpadałoby do tego pomieszczenia, które jakby nie patrzeć jest pomieszczeniem dziennym. Dlatego zdecydowaliśmy się powiększyć to okno. W naszym przypadku ono będzie od podłogi aż do sufitu. Kolejna zmiana to zmiana łazienki. Mamy w projekcie dwie i oczywiście tak zostawiamy, aczkolwiek jedna z łazienek, toaleta, była dosyć mała, dlatego zdecydowaliśmy się ją powiększyć na poczet garderoby, dla której znaleźliśmy inne miejsce. Garderoba została przeniesiona i przede wszystkim zostało podzielone pomieszczenie, które będzie kiedyś gabinetem. E, dlatego tutaj zyskaliśmy właśnie dodatkowe pomieszczenie w postaci garderoby i dostawiliśmy tam okno również od podłogi aż do sufitu, aby było tam również światło dzienne, bo akurat na tym mi zależało.
Następna zmiana to zmiana wielkości kotłowni i pomieszczenia gospodarczego. W naszym przypadku były to dwa osobne małe pomieszczenia. My zdecydowaliśmy się je połączyć w jedno większe, co spowoduje, że będziemy mogli je lepiej użytkować, będzie w nich więcej miejsca, stąd też właśnie taka nasza decyzja. Ostatnią zmianą, na którą się zdecydowaliśmy, była zmiana, o której ja bym z pewnością nie pamiętała, a Kamil pamiętałby o niej bardzo dobrze. Chodzi mianowicie o strop. U nas będzie strop drewniany, z tego względu, że nie chcemy dawać do użytkowania poddasza, chociaż mamy taką możliwość. My zdecydowaliśmy się na dom parterowy nie bez powodu. Chcemy po prostu mieć całą przestrzeń na jednym piętrze, dlatego też nie ma w naszym przypadku potrzeby robić innego stropu niż właśnie drewniany. Jest to zaoszczędzenie kosztów, ale też przede wszystkim wygodniejsza dla nas opcja.
Kolejnym aspektem, który był poruszony razem z architektem, było położenie domu na naszej działce. Podczas rozmów rozmieszczaliśmy nasz dom na działce, no i architekt zaznaczył tutaj, aby pamiętać o tym, żeby brama wjazdowa przy ogrodzeniu mogła się swobodnie rozsuwać w lewo bądź w prawo. Chodzi o to, żeby nie było kolizji z furtką, ani kolizji z działką sąsiada. Dlatego w taki sposób rozmieściliśmy nasz dom, aby swobodnie brama mogła się poruszać. Postanowiliśmy jeszcze poprosić architekta o, o jeszcze jedną zmianę. Chcieliśmy bardzo przesunąć nasz dom o dwa metry w głąb działki, dzięki czemu otrzymalibyśmy ośmiometrowy podjazd, co jest dla nas no, bardzo komfortowe.
Oczywiście jeżeli chodzi o położenie naszego budynku, e, tak jak Wam wspominaliśmy w poprzednim odcinku, kupiliśmy dwie działki, natomiast cała budowa odbywa się na działce przedniej, tylną bowiem zostawiamy na część wypoczynkową. E, natomiast chciałabym też właśnie tutaj podkreślić, że nasz architekt uznał tą zmianę jako zmianę nieistotną, dzięki czemu nie potrzebowaliśmy tak dokładać sobie kolejnych formalności w urzędach, e, więc tutaj było to dla nas bardzo korzystne. No i tak jak Kamil wspomniał, e, dłuższy podjazd wiąże się z komfortem, e, abyśmy mogli swobodnie z tego podjazdu użytkować, chociaż wcześniej to sześć metrów też z pewnością byłoby ok, ale nam na tym akurat zależało. Jeśli chodzi o pozwolenie na budowę, to w naszym przypadku nasz architekt miał nasze pełnomocnictwo, dlatego też złożył e, odpowiednie dokumenty do urzędu w celu właśnie uzyskania pozwolenia na budowę. Zrobił to ósmego marca, pozwolenie na budowę otrzymaliśmy trzydziestego kwietnia.
Także już od tej pory jak najbardziej mogliśmy przystępować do pracy. Kolejna kwestia, która nas czekała, to wybór kierownika budowy. Akurat w przypadku architekta, tak jak Kamil wspomniał, nie mieliśmy tak tutaj wyboru pomiędzy różnymi osobami, bo kompletnie nie znaliśmy osób, które by się tym zajmowały. Natomiast jeżeli chodzi o kierownika budowy, zdecydowaliśmy się zrobić research, poprosiliśmy o wycenę kilku kierowników budowy, każdy był z polecenia, także na takich wyborach się kierowaliśmy i dostaliśmy właśnie trzy oferty. Jedna opiewała na dwa i pół tysiąca, druga na trzy, a trzecia na siedem. My akurat zdecydowaliśmy się też ze względu na koszty wybrać kierownika za dwa i pół tysiąca złotych, natomiast w dalszej części budowy zdecydowaliśmy się jednak na zmianę. Wybraliśmy kierownika za siedem tysięcy, bowiem nasz architekt również ma e, możliwość bycia kierownikiem budowy, e, dlatego no, jako że współpraca wcześniej z nim nam się podobała, zdecydowaliśmy się jednak dołożyć kilka tysięcy. Jesteśmy też tego świadomi, że wzrosły nam koszty, ale to usprawniło procesy na naszej budowie, jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy, dlatego stąd taka, a nie inna nasza decyzja.
Kolejnym bardzo ważnym etapem było znalezienie firmy budowlanej, która będzie w stanie wykonać nam ten dom. Sami nie mamy ani umiejętności, ani wiedzy, aby to zrobić, dlatego musimy tą pracę powierzyć profesjonalistom. Jeżeli chodzi o poszukiwania firmy, no to zaczęły się już na przełomie lutego i marca. Także jak możecie sobie bardzo łatwo policzyć, prawie siedem miesięcy przed rozpoczęciem prac budowlanych. Postanowiliśmy oczywiście kierować się poleceniami i porozmawialiśmy z czteroma różnymi firmami. Otrzymaliśmy cztery różne oferty, ale chcielibyśmy podkreślić, że zależało nam bardzo na tym, aby firma była w stanie wykonać fundament, ściany oraz dach, żeby po prostu usługa była kompleksowa. Otrzymaliśmy, tak jak mówiłem, cztery różne oferty. Pierwsza z nich opiewała na kwotę dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, druga na sto tysięcy złotych, trzecia na sto osiemdziesiąt tysięcy złotych i czwarta oferta wynosiła czterdzieści tysięcy złotych, ale, że tak powiem, opiewała tylko na fundament i ściany.
Z tej oferty ostatniej zdecydowaliśmy się zrezygnować, ponieważ, tak jak Kamil wspomniał, nam zależało na kompleksowej budowie przez jedną firmę, dlatego że chcieliśmy uniknąć takich sytuacji, że jedni fachowcy tak zwalają winę na innych, że coś zrobione zostało krzywo, dlatego dalsze części też będą krzywe. E, oczywiście my szanujemy, jeżeli ktoś wybiera każdą firmę od innego etapu, my jednak nie chcieliśmy robić w ten sposób, e, dlatego zdecydowaliśmy się wybierać pomiędzy tymi e, trzema pierwszymi firmami.
Po przeanalizowaniu ofert i oczywiście rozmowach z wykonawcami postanowiliśmy wybrać firmę za dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, aczkolwiek nie kierowaliśmy się tutaj głównie aspektami finansowymi, tylko tym, że po prostu firma jest firmą rodzinną, solidną, no i przede wszystkim mieliśmy okazję zobaczyć kilka realizacji, które miała okazję firma wykonywać.
Także postanowiliśmy po prostu powierzyć im prace związane z naszą budową.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to podsumowując, chcemy Wam pokazać wszystkie koszty, jakie na nas czekały, a też te propozycje od kierowników budowy, od właśnie firm wykonawczych, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście nie sugerujcie się tym tak dokładnie, ponieważ wiadomo, każda firma ma inne ceny, mamy też różne województwa, także te ceny mogą też się różnić. No i tak samo jak Kamil wspominał, jeżeli chodzi o czas, my zdecydowaliśmy się siedem miesięcy przed rozpoczęciem prac szukać firmy budowlanej, ale wiemy, że są też takie, które trzeba rezerwować na kilka lat wcześniej, dlatego tylko opowiadamy Wam o tym, jak to wyglądało u nas. Także zapraszamy Was do zobaczenia tych wszystkich kosztów na oddzielnym slajdzie. Słuchajcie, to już wszystko, co przygotowaliśmy w tym odcinku dla Was. Jeżeli chodzi o odcinek następny, to oczywiście gorąco Was zachęcamy do tego, aby śledzić nasz kanał na bieżąco. W kolejnym odcinku pokażemy Wam kilka ujęć z terenu, dlatego że na naszej działce zaczyna już się powoli coś dziać. Pokażemy Wam właśnie, jak wytyczyliśmy działkę, budynek, a także jak staje nasz fundament.
Zatem zostańcie razem z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!
Jeżeli chodzi o kolejne czynności, które wykonywał dla nas architekt, było...
Czekaj, jeszcze raz, bo się chyba uśmiechnęłam.
<laughs> No, o co bijesz?
Najpierw ja mówiłam.
O stówę.
Dobra.
Dobra. Zobaczysz na starych nagraniach, gdzie to było. Wiesz, że to tu jest, ale spoko. No jak? Czekaj, bo ty mi już powiedziałaś o tym wywarł jakieś emocje, coś tak jak to było? Dobre, te?
Nie, wywarł na nas pozytywne wrażenie. Uważam, że tak by było najlepiej.
Nie używam takich słów, dlatego ja się gubię. Także no udało nam się wcisnąć e, gdzieś tam w repertuar.
Co?
Co?
W jaki repertuar? My w kinie jesteśmy?
No tak się mówi, no.
Nie mówi się tak.
Mogę zacząć <laughs> od tego momentu, czy nie?
Ja mam teraz zacząć? Może ja mam się przywitać?
Nie, czy ja mogę powiedzieć od momentu tej współpracy?
Tak!
Nie, bo będziesz wycinał, będzie to widać. Jeszcze raz. <laughs> Ostatni.
Ostatni raz.
Próba numer dwieście pięćdziesiąt cztery. Gotowi? <laughs> Akcja!
Co cię tak bawi? No.